Jesteśmy przy parkometrze, jednym z wielu w Białymstoku. Trwa wymiana tych parkometrów. Yy, no to Marek Czarniacki chciał się wypowiedzieć, tak.
No ciemny lud to kupił w mieście Kononowiczów, którzy są głupsi od Kononowicza, ci, którzy głosują na pana Truskolaskiego, no to wciśnięto tutaj wymianę.
Mhm.
Jakiś lobbysta sobie zarobił, że to jest nowoczesność. A co jest nowoczesnością w systemie obsługi transportu prywatnego?
Tak. Mhm.
Oczywiście ja rozumiem, że parkingi powinny być płatne, że miasto nie wchłonie takiej ilości pojazdów, bo
Ilość miejsc jest ograniczona, więc tu dobrze, nie będziemy dyskutować, że y, faktycznie y, jeżeli miejsca są płatne, to wymusza to rotację, y, czyli łatwiej dostęp.
tak. Ale nowoczesnym rozwiązaniem byłoby stworzenie interaktywnej mapy w strefie parkowania, która by pokazywała, gdzie akurat w tej chwili, że na przykład za sto pięćdziesiąt metrów w czasie rzeczywistym zwolniło się miejsce parkingowe.
Tak. Mhm.
Nie jest to trudne i takie rozwiązania istnieją, funkcjonują w niemieckich miastach.
Mhm. Znaczy dla tych samochodów, które są w aplikacji akurat w danym miejscu, można wtedy tak zaznaczyć sobie, że miejsce jest zajęte, bo system widzi, że określone miejsce jest zajęte. Tak.
A tutaj tracimy ogromne pieniądze nie na tym głupim bilecie, ale na...
Mhm. Mhm.
I to powoduje, powoduje korki.
Kosztach obsługi tego systemu. Mhm.
Jeździmy dookoła, zanim jakieś tam miejsce...
Szukamy miejsca do parkowania wolnego, mimo wszystko tak.
Tak.
Ja w ogóle jak wprowadzali parę lat ten system na Radzie Miasta, byłem za tym, żeby zamiast tych urządzeń po prostu zatrudnić większą liczbę kontrolerów, bo kontrolerzy jednocześnie mogliby skontrolować i podchodzić do osoby po swoim rejonie, że tak powiem, krążyć i sprzedawać po prostu, mieć na przykład czytnik kart, przyjmować opłaty.
No może to się...
Powiedzieli mi, że nie, bo to by oni się nie wyrabiają, są niewydolni.
Ale to się trochę też kojarzy z jakimś systemem policyjnym, a, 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 a
Trochę tak. Ale z drugiej strony, wiesz, zamiast, jeżeli ten system, utrzymanie tych urządzeń kosztuje parę milionów złotych, to te parę milionów złotych mogłoby zostać w kieszeni białostoczan, bo ci ludzie po prostu by pracowali i zarabiali pieniądze.
ile kosztuje w tej chwili bilet parkingowy na godzinę?
To zależnie chyba od strefy.
Nie, no to tak, no powiedzmy tutaj.
Myślę, że tak z, z chyba, czekaj, gdzieś za złotówkę za piętnaście minut, coś takiego.
No, no to nie jest dużo.
No.
Więcej tracimy na tym, że szukamy tego miejsca, generujemy korki, wydalamy gazy spalinowe, kto, kto akurat jeździ i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Emisje zanieczyszczeń, hałas, tak, to wcale nie jest ekologiczne, zgadza się, tak.
Natomiast gdybyśmy, gdyby istniało takie właśnie rozwiązanie nowoczesne z monitoringiem, no to człowiek by podjeżdżał i wszyscy, wszyscy by na tym skorzystali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wtedy nawet opłaty mogłyby być wyższe, bo, bo ja rezygnuję, w ogóle nie wjeżdżam do centrum, panie Truskolaski.
Ten system to ma tak naprawdę niby w zamierzeniu, że zniechęcać, tak, po prostu.
Ostatnio swój... Y, wjeżdżam do centrum, bo Kilka razy byłem w ciągu tych ostatnich lat, kiedy kupiłem sobie nowy samochód i tylko po godzinie dwudziestej.
Mhm. Mhm.
Nie chcę, panie Truskolaski, ryzykować, że tam o dziewiętnastej piętnaście mnie pan przyaresztuje jeszcze.
Mhm. Parkowanie do siedemnastej, Marek, jest.
No powiedzmy, ale ja już, ale ja już, a ja, a w, w sobotę też odrzucam, bo wydaje mi się, że jednak akurat Truskolaski jakiś taki wprowadzi swantyk, że w tę niedzielę, w tę sobotę to jednak nie będzie za darmo.
Tak. I w sobotę, w niedzielę, dzisiaj jest niedziela, nie płacimy, tak? Tak. Mhm. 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 Yy, powiem jeszcze jedną rzecz, bo żeśmy o tym rozmawiali.
Nie mam zaufania do tego człowieka.
Z kolei to, co się zaczęło w Warszawie, może się rozprzestrzenić na inne miasta, czyli zakaz wjazdu do centrum, to znaczy zakaz, wysokie opłaty, jeżeli ktoś ma starsze auto. To wcale nie jest ekologiczne tak naprawdę, bo chodzi o to, że jeżeli ktoś ma nowe auto, stać go na Teslę za dwieście tysięcy, to sobie może wjechać do centrum Warszawy, omijać korki pasami dla autobusów, parkować za darmo. Natomiast jeżeli ktoś kupił za parę tysięcy złotych auto, były nawet takie prześmiewcze memy, że, memy, że y, auto dwudziestoletnie, które pali parę litrów paliwa mniej, bo jest tam Volkswagenem jakimś tam Lupo czy coś takiego, nie może wjechać do Warszawy. Natomiast nowe B M W, które pali dwadzieścia litrów na sto kilometrów, może wjechać, bo jest nowe.
Ale to auto wjechać może, tylko oni nawet by chcieli, aby te auta stare wjeżdżały i wtedy po prostu generować kary.
Tak. Mhm. Mhm. Ale chodzi, chodzi, tak, chodzi o to właśnie, że, że pod płaszczykiem ekologii, ochrony środowiska, czystego powietrza, wal-, walki ze smogiem, tak naprawdę wprowadzono cenzus majątkowy. Czyli że y, mogą sobie wjeżdżać ludzie bogaci drogimi samochodami, a ludzie, którzy mają tanie samochody, bo żyją ekologicznie i chcą oszczędzać i chcą używać używane rzeczy tak długo, jak jeszcze one działają, a nie konsumpcjonizm, że kupują co roku na przykład nowe, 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 bo, bo szybko się starzeje nowe, to właśnie yy, yy, prezydent Trzaskowski w Warszawie ich dyskryminuje, powiedzmy to sobie szczerze, i jeszcze do tego yy, przecież on uruchomił spalarnię śmieci w centrum Warszawy, więc wcale nie walczy ze smogiem, bo jakby walczył ze smogiem, to by tą spalarnię śmieci uruchomił gdzieś poza terenem miasta.
Nie tylko prezydent Trzaskowski, ale jest to ogólnopolskie lobby z zawodowych samorządowców, którzy w tej chwili procedują ustawę zniesienia tej dwukadencyjności.
No. Tak. Mhm.
Te, tego pan Truskolaski życzył wszystkim samorządowcom.
Mhm. Mhm. Oficjalnie mówił, że sześćdziesiąt pięć lat będzie miał, więc i tak na emeryturę przechodzi. Może już tyle się narobił, że już nawet <laughs> chce iść po prostu na emeryturę. Tym bardziej, że jak się dowiedziałem od mojego tajemniczego informatora, to wcale nieprawda, że pan Truskolaski mieszka w mieszkaniu w bloku skromnie, tak jak w deklaracjach majątkowych od lat podaje. Mój informator twierdzi, że jest taka miejscowość bodajże Zaleszany, czy coś takiego, nie pamiętam, Zalesie chyba pod Białymstokiem i on jest tam sąsiadem pana Truskolaskiego, willa z basenem, na żonę i tam po prostu ekipa sprzątająca, kosząca trawniki i o tym oficjalnie nic nie trzeba mówić, no bo przecież to nie jest jego dom.
W papierach jest na kogoś innego.
Hmm. Ale to wca, wcale nikomu nie imponuje, panie prezydencie, że pan w Wilii basenem się pluska.
Mhm. Nie, no to jest właśnie typowe obie- obejście prawa, <laughs> tak.
Chuju, muju, moczuja, moczujajo, jak, jak Ceaușescu, panie.
To jest tak. Nowobogactwo, tak. Ale może już po prostu chce, wiesz, sześćdziesiąt pięć lat i już mieć totalny luz w życiu. Już swoje się dorobił, więc jemu tam już tak.
No, z tą, z tą swoją Jaćką, czy jak ona tam ma na imię?
<laughs> Nie wiem, ostatnio to pamiętam, jak żeśmy go zaczepiali, to mówił, że jego żona jest katechetką.
Hmm.
I codziennie w niedzielę w kościele na Garnizonowym na Nowym Mieście na mszy go można spotkać, więc to nieprawda, bo żeśmy tak próbowali go zapytać, jak to jest, że on z takimi konserwatywnymi poglądami jest w Platformie Obywatelskiej. On mówi, ja nie jestem w Platformie, to Platforma mnie popiera, nie ja Platformę. Ja nie jestem tam, bo my, my go pytamy, że jest, wiesz, Platforma za przeciwko kon, jest przeciwko, jest za konkorda, przeciwko konkordatowi, wypowiedzeniu, wycofaniu religii ze szkół, a on miał wtedy konferencję z poprzednim biskupem, że biskup tam go popierał, a on popierał biskupa, dotacje na te dni księdza Sopoćki, patrona Białegostoku, nie?
Ile? No to ile brakuje lat?
Więc on się tak próbuje zaprezentować społeczeństwu Białegostoku jako bardziej konserwatywny niż przedstawiciele nawet PiSu w Białymstoku. A z drugiej strony Lewica czy tam Platforma uważa go za swojego człowieka i to jest tak.
Także pan Krzysztof Truskolaski będzie rządził jeszcze trzydzieści lat.
Niektórzy mówią, że właśnie to następca. <laughs> Tak, natomiast faktycznie jest śmieszne, że w polityce jest to powiedzenie i Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek, więc my mamy takiego prezydenta, że on jest dla lewicy jest lewicowy, a dla prawicy jest bardziej prawicowy niż PiS.
To złe ludzie tak mówią.
Także zgarnia elektorat szeroko. I tak jest. Dobra.
No, dziękujemy.
Dziękujemy.